Zabawa z Lamputem. Za chwilę w Cartoonito. Przygotuj się na tydzień
To Batman!
z największym bohaterem Gotham.
Idealnie.
Tydzień z Batmanem z nowymi odcinkami serialu Batwheels. Już niedługo w Cartoonito. Czas na reklamę.
Dajesz, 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 dajesz! Tak, tak. O? Head and Shoulders? Nie wiedziałem, że masz łupież.
Bo nie mam. Nowy Head and Shoulders usuwa łupież oraz tłuszcz i dostarcza skórze dwa razy więcej składników ochronnych, tak by łupież nie wrócił. Head and Shoulders. Włosy do stu procent bez łupieżu.
Biegunka w ważnym momencie? Nie najlepsza perspektywa. Lepszą perspektywę daje Stoperan. Stoperan już od pierwszej dawki leczy biegunkę, także wirusową. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Stoperan. Zmień perspektywę. A nowość Stoperan Junior to pierwszy taki lek dla dzieci.
Odżywka cię przytłacza? Obudź swoje włosy. Nowa odżywka Pantene z szybko wchłaniającą się formułą Provin naprawia włosy, kiedy tego potrzebują i nadaje im lekkość. Jest tak lekka, że nie musisz jej spłukiwać. Lekkość, siła, pewność siebie i do stu procent mocniejsze włosy bez obciążania. Kobiety kochają tę odżywkę.
Dobrze, gdy abonament ma wszystko, a najlepiej mieć dwa abonamenty w cenie jednego.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego, tylko czterdzieści pięć złotych miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch, a w nich rozmowy, es em esy, em em esy i internet pięć G bez limitów, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Jedno jest pewne, bywają naprawdę ciężkie dni. Ale papier rumiankowy Regina zapewnia Ci delikatność i miękkość każdego dnia. Regina. Paper for People.
Teraz w Play oferta na Twoich zasadach. Wybieraj i wymieniaj ulubione serwisy w ramach abonamentu, tak jak lubisz, w pakiecie super szybkiego światłowodu z telewizją.
Wybierz super szybki światłowód z telewizją za dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie po rabatach z umową tylko na dziewięć miesięcy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Masz objawy przeziębienia? Weź Vicks AntiGrip Complex. Zwalcza aż dziewięć objawów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Vicks AntiGrip Complex. Jeśli objawy przeziębienia nasilają się w nocy, Vicks VapoRub to ulga trzy w jednym. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Vicks VapoRub.
To była reklama.
Kazoom, Kitfury i Multi wracają w nowych odcinkach serialu Super Things Rivals of Kaboom.
Dzieci Kazoom na ratunek! Jesteście gotowi na waszą pierwszą misję? Mm. Miło mi powitać was w świecie Super Things. Każdy Super Things ma swojego rywala. Super C ma wyciskarkę, Mighty Mu płatki śniadaniowe. Naprzód Kazoom! No to ruszamy!
Oglądaj serial Super Things Rivals of Kaboom. Codziennie o osiemnastej czterdzieści pięć w Cartoonito.
Czas na reklamę.
Odżywka cię przytłacza? Obudź swoje włosy. Nowa odżywka Pantene z szybko wchłaniającą się formułą ProVin naprawia włosy, kiedy tego potrzebują i nadaje im lekkość. Jest tak lekka, że nie musisz jej spłukiwać. Lekkość, siła, pewność siebie i do stu procent mocniejsze włosy bez obciążania. Kobiety kochają tę odżywkę.
Dobrze, gdy abonament ma wszystko, a najlepiej mieć dwa abonamenty w cenie jednego.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego, tylko czterdzieści pięć złotych miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch, a w nich rozmowy, es em esy, em em esy i internet pięć G bez limitów, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Uczucie świeżości, które pojawia się po wyjściu spod prysznica, dzięki Lenor może towarzyszyć Ci cały dzień. Cały dzień? Tak. Cząsteczki płynu uwalniają zapach, który sprawia, że czujesz się tak świeżo, jak gdybyś właśnie wyszła spod prysznica. Czuję się świetnie, gdy otula mnie Lenor. Używaj razem, by zyskać sześć razy więcej składników zapewniających świeżość.
Biegunka w ważnym momencie? Nie najlepsza perspektywa. Lepszą perspektywę daje Stoperan. Stoperan już od pierwszej dawki leczy biegunkę, także wirusową. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Stoperan. Zmień perspektywę. A nowość Stoperan Junior to pierwszy taki lek dla dzieci.
Dajesz, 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 dajesz! Tak, tak.
Head and Shoulders? Nie wiedziałem, że masz łupież.
Bo nie mam. Nowy Head and Shoulders usuwa łupież oraz tłuszcz i dostarcza skórze dwa razy więcej składników ochronnych, tak by łupież nie wrócił. Head and Shoulders. Włosy do stu procent bez łupieżu.
Teraz w Play oferta na Twoich zasadach. Wybieraj i wymieniaj ulubione serwisy w ramach abonamentu, tak jak lubisz, w pakiecie super szybkiego światłowodu z telewizją.
Wybierz super szybki światłowód z telewizją za dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie po rabatach z umową tylko na dziewięć miesięcy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Masz objawy przeziębienia? Weź Vicks AntiGrip Complex. Zwalcza aż dziewięć objawów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Vicks AntiGrip Complex. Jeśli objawy przeziębienia nasilają się w nocy, Vicks VapoRub to ulga trzy w jednym. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Vicks VapoRub.
To była reklama.
Cartoonito.
Czas na Lamputa. Teraz w Cartoonito.